Hej dziki, tam się, tam się suszą kajaki, kapoki, bo było wyrąbanie się, koledzy tutaj świrowali i była wywrotka kajakiem. Oczywiście, jakby mogło nie być. I powiem wam, że zaopatrzyłem się na pieniądze, dokumenty i telefon w taki, w takie, taką kieszonkę. A konkretnie to jest prezent od kolegi, tutaj Romana. I no tak to wygląda, nawet nie wiem co, gdzie, jak, za ile, skąd. No i powiem, że idealnie to ochroniło telefon. Nawet, nawet się kropla wody nie przedostała, kiedy inne zawijane woreczki, no po prostu u kolegów wszystko przemoczone. Dokumenty, patent żeglarski przemoczone, wszystkie papiery przemoczone, które były w formie papierowej, także no zdecydowanie na, nad wodę, jak coś bierzecie, dokumenty i czy jakieś inne ważne rzeczy, to fajnie sobie zrobić coś takiego. A powiem wam, że zrobiłem jeszcze taki myk, że zapętliłem po prostu w ten sposób, tak? No wiecie, jak to się zapętla, tak? I przymocowałem to do kapoku, także to, o, w ten sposób, tak? Tym węzłem. Także to po prostu nie miało yy, w ogóle opcji zatonąć. No, tyle w temacie. Pozdrówki na razie, hej.